Kochani, kochani, kochani. Witajcie, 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 witajcie. Pojawiła się jednak druga część, ponieważ musiałam na chwilę przerwać nagrywanie i nie było możliwe kontynuowanie tego, także nagrywajmy dalej. Odcinek 9, Córka Księżyca, sezon pierwszy, część druga. Jak się czujesz? Jadłaś? To dobrze. Coś jeszcze ci potrzeba? Nie, dziękuję, wszystko super. W to wątpię. Co masz na myśli? Zane, wynocha, dobra? Zachowujesz się jak dzieciak. Ona i tak oberwała, a ty ją jeszcze straszysz. Chłopak ponuro patrzył na Mię. Nie jestem dzieciakiem i udowodnię to. Dobra, udowodnij. Ale później, dobra? Mia, dziękuję, że mnie uratowałaś. Zane zdecydowanym krokiem wyszedł z pokoju. Męczy go to, że uratowała go dziewczyna. A co ze mną jest nie tak? Nie, słuchaj go. Max, nie jestem głupia. Nie mam na szyi ran po ukąszeniach. Zagoiły się zbyt szybko. Zmieniasz się, przykro mi, Mia. I co teraz ze mną będzie? Zmienię się w wampira? Powinnaś porozmawiać o tym z moim starszym bratem. Dobrze. Max popatrzył jej w oczy. Było nie zostawię cię, ale miło, że mi pomógł. Muszę doprowadzić się do porządku. Okej, poczekam na zewnątrz. Gdy wyszedł, Mia znów spojrzała w lustro. Byłoby dobrze się uczesać. Ogonek czarny, ogonek kasztanowy. Wow, <laughs> Baltimore. Ogonek jasny, ładny, ale zbyteczny, nie będziemy kupować. Też podoba mi się ten jasny mi się podoba. Ale trochę jak nie Mia wygląda, bo on zawsze w rozpuszczonych. Dobra, kochani, nie będziemy kombinować. Po prostu założymy takie włosy. I je zmienimy. W porządku, można iść. Można, można. Ale można też. O, dobra. Tak jest spoko. W porządku, można iść. Szybka jesteś. Mia popatrzyła na stojące wysoko słońce. Nie bój się, ono ci nic nie zrobi. Jeszcze za wcześnie. Max wyglądał na zamieszanego. Widać było, że nie za bardzo chce mówić mi takie rzeczy. Przemienienie się nie skończyło. Nie jesteś jeszcze. No, ale nie jestem też już do końca człowiekiem. A nawet później słońce cię nie zabije. Wiem. Powiedziały ci znajome wampiry? Tak.
A to mój brat, Ralph. To jest Mia. Witaj. Dzień dobry. Usiądź, trzeba pogadać. Początek nie bardzo mi się podoba. No, dobrze przynajmniej, że się o ciebie przejmują. Cieszmy się. Po pierwsze, chcę podziękować za Sejna. Uratowałaś mojego syna, nigdy tego nie zapomnę. Mia tylko skinęła głową. Teraz, jeśli chodzi o twój stan. Jakby to powiedzieć? Z twoim przemienieniem w wampira jest jeden problem. Ralph, nie potrzebuję konfliktów z wami. Mówmy szczerze. Nie potrzebuję konfliktów z wami. Wszystko rozumiem, jestem tu obca. Wiecie o wampirach, ale wydaje mi się, że się ich nie boicie. Nie cieszy was moja obecność. Zastanawiacie się, jak się mnie delikatnie pozbyć. Oczywiście pomogłam Seinowi, ale jestem teraz wampirem, a wy... Max i Ralph spojrzeli po sobie. Kim jesteśmy? Wilkołakami, mam rację? Wszystko jest trochę bardziej skomplikowane. Przejdźmy na ty, dobrze? Dlaczego uważasz nas za wilkołaki? Słyszałam rozmowę Maxa i Seina. Ralph z niezadowoleniem spojrzał na brata. Ten patrzył w bok. I jeszcze te rzeźbione kolumny na werandzie. To wilki, prawda? Mia była przygotowana na to, że Ralph nazwie ją wariatką i pójdzie dzwonić po psychiatrę. <laughs> Ja myślałam, że Mia była przygotowana na to, że Ralph rzuci się na nią z kłami. Lecz on kiwnął głową. Skinął głową. Cóż, my rzeczywiście nie jesteśmy ludźmi i z wampirami mamy dawno na pieńku. Mówiąc o problemie twojego przemienienia, miałem na myśli co innego. Nie jesteś wampirem. Przemienienie odbywa się nieprawidłowo. Chcę, że to Nawet jeśli można byłoby to przechorować, to nie twój przypadek, Mia. Nie wiem, czy może cię jeszcze nazwać człowiekiem. Zmieniłaś się. No to prawda, ale wampirem też nie. Mia mi nie wystarczyło sił psychicznych, by wypaść w histerię, załamywać ręce czy płakać. Po prostu czekała na to coś, co usłyszy. Ty na pewno nie jesteś wampirem. Zdecydowanie nie. Ej, jak się zmieniłam? Co to znaczy? Szybkie gojenie ran, zapach nieludzki, nie wampirzy.
Gorzej i gorzej to brzmi. W czasie przemienienia wampiry reagują na światło słoneczne, czują się w nim kiepsko, a ty zachowujesz się normalnie. I wreszcie kły. Co? Mia zaczęła sprawdzać zęby językiem. Niczego dziwnego nie zauważyła i gotowa była wysunąć palec do ust. To, że ich nie masz. Sprawdziłem, kiedy byłaś nieprzytomna, wybacz. A nie zostanę wampirem w przyszłości, na pewno jestem waszym wrogiem. Nie no, już wiem, że nie jestem ich wrogiem, ale czy nie zostanę wampirem? Nie, ja bym już poczuł. Poza tym ja sądzę, przemienienie już... Kim ja jestem? Nie wiem. Przeżyłaś poważny wstrząs, stres, jeśli wolisz. Pomieszkaj trochę u nas, odzyskasz równowagę. Upewnij się, że nie będziesz napadać na ludzi. A co potem? Potem zdecydujesz, co dalej. Mia zamilkła. Mia? Zostanę nie na długo. Świetnie, tu jesteś bezpieczna. Najważniejsze, żebym ja sama nie była niebezpieczną. Nie przejmuj się tym, będziemy kontrolować sytuację. Chodźmy, przewietrzysz się. Mili są dla mnie. Pomagają. Nie przeżywaj. Wszystko się ułoży. Wychodź częściej na słońce i będziesz w pełni człowiekiem. Lubisz się opalać? Dziękuję, że nie zostawiliście mnie tam pod sklepem. Ty poważnie? Kim bym był, gdybym tak zrobił? Czekałem na Sejna w kafeji. Przybiegł i opowiedział, co się zdarzyło. Zaraz tam poleciałem. I tego zęba tego bydlaka jeszcze znajdziemy. Dlaczego jesteście skłóceni z wampirami? Mija, to wszystko skomplikowane. One są złe. A wy dobrzy? Tak. Nie wyglądam na dobrego? No, w sensie wygląd jest dobry. Widać, że jest dobry, w sensie jest miłą osobą i tak dalej, pomocną. Ale wampiry nie są złe, znaczy się nie wszystkie na pewno. Wiktor nie jest złym wampirem, ale jestem teraz zła na Wiktora, po prostu jak on mi mógł o tych wilkołakach nie powiedzieć? To jest naprawdę przegięcie. Dobra, kochani, na tym kończymy tę część. Niedługo do Was wrócę, także buziolce, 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 papatki, bo muszę kończyć niestety. Ale wrócę, obiecuję. Będzie część trzecia tego odcinka. Pa!